Po co ktoś wybudował taki olbrzymi mur?
By chronić starożytne cesarstwo przed najazdami i umożliwić handel wzdłuż słynnego jedwabnego szlaku.
Robi wrażenie.
Patrzcie, to na pewno Mist!
Tyle maszyn po kilka pędów bambusa?
Jak to?
Do wywaru potrzeba kilku pędów, a nie całego lasu.
Tak jak w Koloseum. Dostaliśmy małe naczynko, a Mist wykradł tyle kamieni, jakby chciał.
Stworzyć naczynie na ogromne ilości składników.
Musimy go powstrzymać!
Pogoda zmienia się podejrzanie szybko.
Kto niszczy mój las?
Mist! Szaleniec, który chce stworzyć wywar!
Ale widzę was!
W powietrzu jest bardziej niebezpieczny.
Ekko, spróbuj się z nim porozumieć telepatycznie.
Próbowałem.
Teleportuję się na jego grzbiet!
Co robisz?
Lećmy tam! Zobaczysz, że to Mist kieruje maszynami.
Jeśli kłamiesz, pożałujesz.
Tam jest!
To twoje maszyny?
I co mi zrobisz? Roboty do ataku!
Udało się! Musimy dopaść Mista!
Nie widzę go.
Uciekł.
Przepraszam was.
Smoki też się czasem mylą.
Przykro nam z powodu lasu. Pomożesz nam?
Mist chce stworzyć wywar, a wy zapewne szukacie składników antidotum. Oto pyłek wszystkich kwiatów, które rosną w moim lesie. Gdybym mógł wam jeszcze jakoś pomóc.
Trzymaj! W razie czego wezwiemy cię na pomoc.
A więc do zobaczenia!
Mist przepadł bez śladu.
A Ekko? O, biegnie!
Ze statku Mista wypadła mapa.
To mapa Indii. Może Mist chciał, żebyśmy ją odnaleźli.
To pułapka?
Przekonajmy się!